Okej, witajcie w kolejnym odcinku S C P Containment Breach.
Szukamy karty.
No.
Dobra, nie ma, nie ma tutaj żadnej karty?
Yy, już przeszedłem kawałek.
O, dwójka, dobra. Szukajmy trójki. Idź, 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 robuch, dobra.
Chodźcie, szukamy trójki.
Idziemy do przodu. Chodźmy do przodu, bo mam dwójkę.
Dawaj tu. Ktoś ma kartę?
Trójka, trójka, na tym, na, yy, na tym, tym była, na pudełku. Dobra, zajebiście, mam trójkę, idziemy ulepszać szybko.
Biegnę już. O, czyli widzicie, była karta. Także spoko, mamy kartę trzy. Biegnij, ziomek, ziomek.
Na fine.
Very fine, dawaj.
Nie, na fine, fine, bo do czwórki starczy.
E... Rocky, czemu ty tam wszedłeś?
Bo można, można wchodzić. Kurde, trójka dalej jest. Jako właściciel karty mogę siedzieć tam. Jeszcze raz musicie mnie.
Czekaj, na very fine. I teraz. No nie.
Się zmieniło. Dobra.
No nieźle.
Dwójkę mam! Dwójkę zepsuło mi bardziej.
Co? Jak to?
O Chryst.
Daj na very fine, bo może ulepszyć od razu na piątkę. Kurde.
No nie wiem, jest bardzo mała szansa.
Dobra, zobaczymy. Ja to coś chyba...
Czwórka, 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 czwórka. Idziemy stąd.
Nice, dobra, chodźmy.
Idziemy, idziemy.
Dawaj po broń.
Gdzie, gdzie, gdzie?
A, broń. Yy. Tutaj broń.
Potrzebujemy łomu.
Naukowców zabijamy.
Mam pancerz, nice. No przesuń się, kurde.
Ammo nie wziąłem, zapomniałem.
Bierz, bierz.
Nie, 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 nie.
Leży naukowiec.
Jak naukowca to zabijamy od razu, ale dobra, jesteśmy granicy.
Ej, są C I! Są C I żołnierze.
Tak?
Pod tabem.
To chodźmy do granicy, oni nas uratują. Tylko to będzie trudne po...
O cholera. Czemu się ta szyba nie przebiła? Fuck. Oj, coś tutaj. O, źle poszedłem. Źle poszedłem. O nie, nie mam. Słuchajcie, nie mam niestety e, tego. E, latarki. Czekajcie, może się uda tutaj jeszcze grę jakoś jaśniej zrobić. Kurde, no nie da się jaśniej, no. Tutaj uderza. Nie wiem, czy wy cokolwiek widzicie. Ja coś tam widzę. Dobra, czekajcie. Rozeznanie. Tutaj na pewno nie. Dobra, to chociaż tyle wiem. Może tu? Dobra. Tu też nie. Będziemy testować, słuchajcie. Bo niestety nie mam spraya. Nie wgrałem sobie żadnego, a to był błąd. Cholera. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. Tutaj. Tutaj nie. Tutaj też nie. Może tu. Uff. Gdzie to jest? Dobra, widzę. Ja już oczopląsu dostaję, nie? Jeszcze mi te światła tutaj padają na mnie, nie? Masakra. Dobra, teraz tak, wow. Tutaj nie. Tutaj nie. Kurde. Tutaj chyba też nie, to tu? Kurde, też nie. Tutaj uderza.
Chwila, to może prost... Nie, prosto jest chyba... Chociaż, no nie wiem, tu może. A, czekajcie, moje oczy. <laughs> Ej, masakra, mówię wam. Jeszcze ten koleś mruga cały czas. Ja mam tu światło takie hardkorowe. Ale walczę, walczę. Przynajmniej nie poszedłem na łatwiznę ze sprayami. No to teraz mam właśnie. Mogłem tak zrobić. Bym przynajmniej wyszedł. Tutaj. Znaczy tutaj nie byłem, tutaj byłem. Ktoś do mnie strzela? Cholero! Kurde! Kanadę, jak mogłeś, no! Jak mogłeś? On, jak on umarł? Co?
Pięknie wygrali.
Co tu się stało?
Wszyscy skończyli.
Za, y, melon.
No uciekli!
Robuch, ja cię zabiłem?
Uciekli.
Melon, melon.
Co ty?
Ej, Kanadę, czy myśmy się razem zabili?
Tak! Razem się
Jak?
No melon, melon wybucha.
zabiliśmy.
Wow.
What?
To jest.
Serio to zrobiliście?
Zabiliśmy się nawzajem, no.
Jakie bałwany z was.
I się runda skończyła. Co takiego?
Jakie bałwany z was.
Rozwaliliście się w melona, rozstrzeliście w melona,
A.
O, jakie bałwany was.
typy.
Jakiego melona?
Dobra, wyciszamy się. Wyciszamy się.
Melon.
Dobra, nie wiem co to było. Ale jestem, o, jestem najlepszym na świecie S C P-kiem, haha, najśmieszniejszym. Jestem misiem betonowym, <laughs> który chce się tylko przytulić, ale że jest z betonu, no to skręca karki i, i, i wiecie. No. No, zobaczcie. Ty, ciekawe czy bym widział, jak się zrespi ognisty na przykład, ale to było śmieszne. No, dobra, ale nie oszukujmy. Na trzeciej osobie. Cholera, ej, wow. Ej, czyli zobaczcie, byli żołnierze z, żołnierze z jaj yy, i osta-, ostatni M T F został. Został ostatni M T F i więźniowie. I ja, ja zabiłem jego, on zabił mnie i runda się skończyła. Czyli, zobaczcie, wygrałem kolejną ru-, rundę tak naprawdę, mimo tego, że nie przeżyłem. Czyli umarłem, ale, ale wygraliśmy. W sensie moja drużyna. Dobra, dla, zmy-, dla zmylenia przeciwnika zróbmy coś takiego.
Zobaczmy, czy jakiś gałgan tutaj zszedł. Nie. Akurat nie.
Robuch, proszę, proszę, Robuch.
Aj. Co jest? No. A udało się zabić. Coś, coś mi ten atak nie chciał działać. Otwieraj, otwieraj. Aha. Jakim ja jestem z wyrolem, nie? Haha. A jest, jest. Ło, jak ja zapieprzam. Szybki, szybko zajrzyjmy, zajrzyjmy. Mówmy poprawnie, panie Robuchu. Jak chcemy być youtuberem, to trzeba... Nie, no nie trzeba mówić poprawnie, co, co ja gadam. <laughs> Który gałgan? Może ktoś tu się ukrył? W kibelku na przykład. Pootwieram, to będzie im się trudniej kryć. Zawsze. O, co, co to się stało? Coś, coś, coś zrąbałem. <laughs> Dobra, może chodźmy na większe wyzwanie do M T F-ów na przykład. <laughs> Albo czekajcie, może zanim to... Ktoś tu cały czas jest chyba, wiecie? Takie mam przeczucie. Mrugnij. No co jest, cholero? Nie mogę go zabić, co jest? No klikam, słyszycie sami. Coś jest... Coś nie tak było. Co, ja go nie trafiałem, czy, czy kip jest? Siema.
Dobra, nie ma co. Ale ten... Patrzcie, ile on musiał typów po powyjaśniać. Okej, dobra, że ma tyle życia. Okej, zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, co tu się dzie- dzieje tak poza tym. Oczywiście S C P-ki po raz kolejny wygrywają, jak ja jestem w S C P-kach. Kurde, ja nie wiem, jak ja zacząłem ten, ten tryb tak ogarniać, że co chwilę wygrywam, bez kitu. Nawet jak mnie zabili, to i tak moja drużyna wygrała i to w dodatku dzięki mnie, bo zabiłem ostatniego przeciwnika. Wow. Po prostu nie wiem, jak ja to robię. Okej, chyba się zużyli swoje bomby.
No nie wierzę, co za ludzie.
Siema, Hubert!
Rozpierdala.
<laughs> Dawaj, uciekamy. Biegniemy ich. Dawaj, Robuch.
Dobra, gdzieś pobiegłem bezsensownie. Halo? Co ja tu odwalam? Czekajcie, coś mi się układ pomieszczeń pomylił. <laughs> Nie, to... O, tu jest brama. Nie. Tutaj się wychodzi, tak? Ej, what the fuck? Ej, mam teraz jakiś, jakiegoś mindfucka, nie? Tutaj jest wyjście, no. Uciekamy na miasto, co?
No dawajcie, idziemy tam po... do, do kiosku.
Chodźcie na miasto.
Wszyscy naraz do windy jednej. Nie klikajcie jeszcze windy. Dawajcie, wszyscy naraz. O, dobra, teraz.
Zobaczcie, jaka impreza.
<laughs> Do biodry, dokładnie. Przenośna armia zombie normalnie.
M T F-y są trzy nowe.
Chodźmy na shopping mały.
Ja ci dam shopping.
Na, na, na shopping.
Na shopping chodźmy.
Ej, jedziemy na dół, jedziemy na dół, jedziemy na dół, jedziemy na dół. Czekajcie.
Czemu na dół? On jest sam.
E, no nieważne.
Idźcie przodem, moje dzieci.
Rush B.
<laughs> Ktoś patrzy, ktoś patrzy.
Wieża.
Na dole, na dole.
O nie, znowu zarażenie.
Nie mogę się ruszać. Strzelają do mnie, strzelają. Kurde no.
Gdzie oni są? Czy ja sobie stąd uciekam zaraz, nie? Ale... No. Nikt mnie nie, nie chciał wypuścić, znaczy zabić, to uciekłem. O, a co tu się dzieje? Halo, uciekłem sobie.
<laughs> Uciekliśmy na...
A czemu jakiś zombiak biega po mieście? O co chodzi?
<laughs> No, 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 On poszedł na shopping.
On chyba nie wie, gdzie biec.
Co, co tu się dzieje? Czemu on...
No co chcesz, Banos? Pytam się.
Ej, mam jakąś specjalną rundę włączyć?
O.
Ej, ten moment, gdy ja wygrałem!
Już- Już, w, już Te multiple breaches.
Wygrałeś? O, wygrałeś.
Ej, słuchaj, my pouciekaliśmy, a ten typek chyba jakoś przeskoczył przez kraty czy coś, bo, bo, go, bo go nie wyniosło po prostu.
Nie wiem, ale wygrałem, jakby nie patrzeć. Znaczy, w sensie, to nie ma czegoś takiego, kto wygrywa, kto przegrywa.
Wiem, jak wyjść z portalu. Jest jedna ścieżka prawidłowa.
Wiesz co, wiesz co, Rocky, tak szczerze mówiąc, to, to my wygraliśmy, bo uciekło nas tam, nie wiem, z pięciu.
Ja pierdykam. No dobra.
Hmm.
Macie, macie wygraną.
A, dobra.
O!
O, w mordę!
Dobra, dzieci.
Dobra, uruchomiłem, uruchomiłem rundę.
Co to jest?
Ale jaką to jest to multiple breaches?
Oho.
Nie, to jest inna.
To jest Spice!
Co to jest?
Spice!
O fuck.
Oh fuck's sake!
O Jezus, już to jest inna.
O cholera.
Siedzimy wszyscy na tym...
Wyciszamy się, wy, wyciszamy się wszyscy.
Dobra, dzieci, a ja idę, więc bawcie się dobrze. Miłej gry.
Na razie, cześć.
To jest specjalna runda ze szpiegami. Wszyscy wchodźcie na...
Same...
Okej, ale, ale szpiegów chyba widać, nie?
Piąty, będzie nas łatwiej słychać.
Kurczę, no ciekawa sprawa.
Halo, halo.
No w sumie lepiej słychać na...
No.
Ładnie bić mnie.
Dobra. Naszym zadaniem jest wykryć szpiegów i ich zlikwidować.
Pokaż się broń. Pokaż się broń. Pokaż się broń.
A.
Rozróżnimy ich po maskach, po maskach gazowych zapewne. Więc uważajcie.
Ale ty, ty wiesz, że możesz ty być szpiegiem? Że Chaos ci widzą, kto jest szpiegiem? A kto nie?
Ja wiem, kto jest, ale nie powiem.
Wy... Nie, tu jest wyjście, tu jest wyjście.
Ej, no to słuchajcie.
Ja jestem M T F. Ochroniarz M T F.
Kto jest?
Ej.
Ja, ja też ochroniarz M T F.
Ja też się...
Ja też ochroniarz M T F jest.
A to gdzie my idziemy?
Ja też M T F.
Nie no, musimy znaleźć szpiegów i ich wybić.
Ej, no to, to, to jest takie T T T w sumie.
To jest ja jeden podniesie rękę.
O Jezu.
O, cześć.
Um, witajcie.
Siema?
Siema.
E, kto z was jest szpiegiem?
Siema.
Um,
Ja się
Ej, Rocky.
co tu się odprawia?
was boję, bez ja.
Rocky.
Ja się was boję, weźcie.
Ej, oni są podejrzani ci goście.
Ja się... Znaczy wszyscy jesteśmy podejrzani, bo wszyscy jesteśmy w tym samym miejscu.
To zagrajmy ten.
Ten! Rocky! Rocky, Rocky!
Aj, Rocky, coś ty zrobił.
No tak jest. Tak mi się podoba ten tryb, szczerze mówiąc.
A Rocky jest?
Że nie jesteś szpiegiem.
Chucken sam jest szpiegiem.
Ej, słuchaj, bo y, ja widziałem, jak Rocky wyrzucił, nie, y, ten, bombę, nie?
Mhm.
To go zastrzeliłem, ale ktoś mnie zabił wtedy. Ciekawe to było.
Hmm. No niezły mord.
O, Kanada jest szpiegiem. Kto jeszcze? Bernard. Bernard i Kanadę.
Ja mam po angielsku, więc.
Widzę ich.
Dobra,
Kim jesteś?
Halo, ludzie. No co wy robicie?
Nie wiem, czy wam ufać. Nie wiem, czy wam ufać. A. To jest głupia runda.
Co tu się wydarzyło?
O.
Piękna runda.
Ustaw multiple breaches, ustaw.
Piękna runda. Ale to nie ja ustawiam.
Fajna runda.
No. I to było takie T T T po prostu.
Nie ustawiam.
Ja powiem szczerze, że mi się akurat, mi się ten special round jakoś tak średnio podoba.
Ta, trochę T T T.
No, takie średnie.
Od, od razu zginąłem, tak, tak z góry.
No to wiadomo, takie szybkie. Ja, ja, rzu ja rzuciłem y, bombę, wiesz, od tak od razu.
No.
No właśnie ja to widziałem, ja rzuci-, rzuciłeś bombę i od razu cię zabiłem, nie?
Jezu.
Jak to zobaczyłem.
Dobra, Kanadę, Kanadę będę włączył kolejny.
Znowu? A nie.
Nie, teraz już normalny.
O cholera, a co?
O fuck, czym ja jestem? Nie. Nie podoba mi się.
Dobra. No to chodźmy na kanały.
Wyciszamy.
Mhm. Kanały.
Znaczy w sumie... Z... <laughs> No. Dobra, a ja się z wami żegnam w sumie i to już zobaczycie w następnym odcinku S C P. Także możecie zostawić lajka ofensywnego. Pa, pa!